Zakład Doskonalenia Zawodowego ukończyłem no, czterdzieści pięć lat temu, to jest, był siedemdziesiąty rok, jak pamiętam. To była, jak na tamte czasy, super szkoła do nauki zawodu.
Zakład Doskonalenia Zawodowego w Białymstoku został założony czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jako Naukowy Instytut Rzemieślniczy w Białymstoku. Z obecną nazwą funkcjonuje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Od początku istnienia głównym celem Z D Z było przyuczanie i doskonalenie w zawodach w takich formach, które pozwalały szkolonym na łączenie pracy zawodowej z nauką. Na przestrzeni siedemdziesięciu lat organizacja przeszła szereg zmian, przekształcając się z małej instytucji edukacyjno-szkoleniowej w stowarzyszenie o pozycji lidera rynku w branży usług edukacyjnych i szkolnictwa zawodowego na terenie Polski Północno-Wschodniej.
Chciałam podziękować nauczycielom, że to właśnie oni zarazili mnie swoją pasją do zawodu.
Głównym celem działalności firmy jest kształcenie osób dorosłych oraz młodzieży. Prowadzimy działalność edukacyjną w piętnastu ośrodkach kształcenia zawodowego znajdujących się na obszarze województwa podlaskiego i warmińsko-mazurskiego. Białystok, Augustów, Bielsk Podlaski, Ełk, Giżycko, Gołdap, Grajewo, Hajnówka, Olecko, Pisz, Siemiatycze, Sokółka, Suwałki, Węgorzewo, Zambrów. W ramach własnej infrastruktury technicznej w dwudziestu dziewięciu szkołach dysponujemy nowocześnie wyposażonymi salami wykładowymi oraz specjalistycznymi pracowniami.
Prowadzimy szkoły zawodowe, licea, technika, szkoły policealne oraz gimnazjum. Oferta szkół dopasowana jest do bieżących potrzeb edukacyjnych i zapotrzebowania rynku pracy. Kształcimy w dwudziestu jeden specjalnościach. Przygotowujemy do pracy w służbach mundurowych.
Odmienne są stopnie w marynarce wojennej, ale tego będziemy się uczyć na następnych zajęciach.
Jako nieliczni nauczamy w zawodzie technik transportu kolejowego. Uczniowie naszych szkół zdobywają liczne nagrody, a nasi absolwenci z powodzeniem realizują się w swoich zawodach.
W roku dwa tysiące czternastym ukończyłam szkołę technik usług fryzjerskich Z D Z w Białymstoku. Obecnie pracuję w salonie Szalone Nożyczki oraz studiuję w Wyższej Szkole Artystycznej w Warszawie charakteryzację firmowo-teatralną. Dzięki nauce w tej szkole łatwiej mogłam stawiać pierwsze kroki we fryzjerstwie.
Szkołę ukończyłem w roku siedemdziesiątym. To były trudne czasy, gdzie naprawialiśmy stare modele samochodów. Dzisiaj po czterdziestu pięciu latach od ukończenia szkoły jestem właścicielem jednego z większych serwisów blacharsko-lakierniczych i wykonujemy naprawy różnych marek, między innymi Mercedesa, Toyoty.
Jesteśmy liderem w realizacji kursów spawalniczych na lokalnym rynku. Rocznie szkolimy średnio dwieście pięćdziesiąt osób. Nadajemy lub weryfikujemy uprawnienia trzystu spawaczom. Oferujemy liczne kursy zawodowe z obsługi sprzętu ciężkiego, budowlane, komputerowe i w wielu innych specjalizacjach. Prowadzimy warsztaty szkoleniowo-produkcyjne, które wytwarzają wysokiej jakości produkty elektryczne i elektromechaniczne. Asortyment produkcji trafia do odbiorców na rynku krajowym i europejskim. Zrealizowaliśmy dotychczas pięćdziesiąt projektów społecznych o zasięgu regionalnym i ogólnokrajowym, w ramach których wsparciem objęto osoby bezrobotne, młodzież, rolników oraz pracowników firm. W ramach tych projektów daliśmy szansę bezpłatnych szkoleń, doradztwa, staży zawodowych dla dziewiętnastu tysięcy osób. Dzięki otrzymanemu wsparciu finansowemu pięćdziesiąt siedem osób otworzyło własną działalność gospodarczą.
W roku dwa tysiące dziesiątym wzięłam udział w projekcie realizowanym przez Z D Z Białystok. Dzięki temu projektowi mogłam otworzyć placówkę bankową. Obecnie posiadam dwie placówki bankowe i dzięki temu projektowi mogłam zacząć i rozwijam się do tej pory.
Organizujemy krajowe i zagraniczne konferencje oraz wizyty studyjne w obszarach tematycznych związanych z edukacją, rynkiem pracy i partnerstwem publiczno-prywatnym. Na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat zorganizowaliśmy ponad dwadzieścia konferencji i wizyt studyjnych, w których uczestniczyło ponad tysiąc pracowników instytucji i przedsiębiorstw. Współpracujemy z urzędami pracy, z jednostkami samorządu terytorialnego, lokalnymi organizacjami pozarządowymi oraz przedsiębiorstwami. Uczestniczymy w licznych lokalnych, krajowych i międzynarodowych inicjatywach partnerskich na rzecz rozwoju społeczności, edukacji i rynku pracy. Współpracujemy z instytucjami z Niemiec, Węgier, Szwajcarii, Szwecji, Hiszpanii i Litwy.
Stawiamy na jakość. Posiadamy system zarządzania jakością, międzynarodowy certyfikat I Q net oraz należymy do krajowego systemu usług dla M S P. Jesteśmy partnerem strategicznym klastra obróbki metali. siedemdziesiąt lat Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Białymstoku to osiemset trzydzieści dwa tysiące absolwentów kursów, pięć i pół tysiąca absolwentów szkół przyzakładowych, trzynaście i pół tysiąca absolwentów szkół niepublicznych o uprawnieniach szkół publicznych, trzydzieści dwa tysiące tytułów kwalifikacyjnych.
Tradycja zobowiązuje. Dzisiaj Zakład Doskonalenia Zawodowego w Białymstoku to jakość, doświadczenie, profesjonalizm.